Cała sztuka manifestacji polega na dojściu do punktu, w którym to, co na zewnątrz, przestaje mieć znaczenie. W tym jednym zdaniu zawarłam całe sedno manifestacji, do którego dochodziłam latami. Powtórzę to jeszcze raz. Cała sztuka manifestacji polega na dojściu do punktu, w którym to, co na zewnątrz, przestaje mieć znaczenie. Nie zaczniesz manifestować świadomie, jeżeli będzie Ci zależeć na tym, czy Twoja rzeczywistość się zmieni. Dopóki będzie Ci zależeć na tym, czy rzeczywistość się zmieni, to nic się nie zmieni. Ponieważ manifestacja jest to wewnętrzna przemiana, która tak zmienia rzeczywistość, ale nie odwrotnie. Może teraz myślisz, jak będę mieć ten wymarzony dom, to wtedy będę szczęśliwa. A prawda jest taka, że musisz być szczęśliwa najpierw. I to do tego stopnia, że już nie ma dla Ciebie znaczenia, czy ten dom się pojawi, czy nie, bo już jesteś szczęśliwa. I gwarantuję Ci, że właśnie w tym momencie dom się pojawi. W momencie, kiedy przestało nam zależeć na pieniądzach, to wtedy one do nas przyszły. Teraz ktoś powie, ok, w takim razie to oznacza, że mam zrezygnować. Czy to oznacza, że mam się poddać? Nie. Masz zobaczyć swoje życie, te życie, które teraz żyjesz, jako życie swoich marzeń. I to jest ta wewnętrzna przemiana, o której cały czas mówię. Pomyśl o tym, czy to nie jest skonstruowane przez Boga w najbardziej perfekcyjny sposób. Bo możesz mieć tylko to, co już jest w tobie. Najpierw musisz być szczęśliwa, najpierw musisz być bogata, najpierw musisz być zdrowa, żeby zobaczyć to samo na zewnątrz. I to jest ta najtrudniejsza rzecz, której większość ludzi nie chce zrobić. Więc próbują zmieniać rzeczywistość od dupy strony. Nawet jeśli będąc nieszczęśliwym dorobią się jakichś pieniędzy, to one i tak nie przynoszą szczęścia. I wtedy myślą, ok, w takim razie szczęście przyjdzie, jak będzie ich więcej. I tak zaczyna się gonitwa za szczęściem, czyli za pieniędzmi. Pamiętaj, to, co masz w środku, tworzy to, co widzisz na zewnątrz. A kiedy zależy Ci na tym, żeby coś pojawiło się na zewnątrz, to to oznacza, że nie masz tego w środku. Teraz już wiesz wszystko, czego potrzebujesz, żeby zmienić swoje życie. Możesz zacząć tu i teraz, w tej chwili. Popatrz na swoje życie i zobacz, jakie ono już jest wspaniałe.